Różnica aż osiemnastu punktów.
Obok pary zielonogórskiej dwójka, jak już wspominałem, obcokrajowców reprezentujących barwy drużyny rybnickiej, Lars Gunnestad w kasku białym i Mikael Karlsson w kasku żółtym. Oni tego występu, występu w tym spotkaniu nie, na, nie zaliczą z pewnością do udanych. Dość nierówne występy, nieco lepiej spisywał się Lars Gunnestad, ale z całą pewnością nie jest to taka forma, jakiej oczekiwałby Jan Grabowski i podobne uwagi można mieć pod adresem Mikaela Karlssona. Jak też potoczą się losy tej gonitwy? No i proszę, Mikael Karlsson nie dojechał nawet do pierwszego wirażu, bo zdefektował mu motocykl, a na podwójnym prowadzeniu para zielonogórska, radość kibiców. Pierwszy jest Andrzej Huszcza, za nim Matej Ferjan, choć jeszcze ostatniego słowa z całą pewnością nie powiedział Lars Gunnestad. Teraz zbliżył się do Mateja Ferjana, jeszcze nie na tyle, aby wyprzedzić Słoweńca, ale wciąż Matej Ferjan musi uważać na Norwega, który teraz z kolei po zewnętrznej próbował zaatakować, również nieudanie. Popatrzmy, jak też będzie radził sobie Ferjan z Gunnestadem. Jeszcze górą zawodnik Z K Ż-u Polmos, ale kolejny atak Larsa Gunnestada nabrał prędkości Norweg. No i proszę, chyba źle ocenił sytuację na torze Matej Ferjan, nie spodziewał się ataku po zewnętrznej, a Lars Gunnestad w pełni to wykorzystał, bo jest zbyt doświadczonym zawodnikiem, aby w takich sytuacjach sobie nie poradzić i wychodzi na drugą pozycję. A pierwszy jest Andrzej Huszcza, który teraz mija linię mety, jeszcze wyrzuciło zawodnika zielonogórskiego gdzieś mocno pod bandę, ale opanował całą sytuację i dowiózł te trzy punkty. Teraz efektowna jazda na jednym kole Andrzeja Huszczy, zwycięzcy biegu piętnastego. Ja przypomnę, że w tym piętnastym biegu drużyna zielonogórska zwyciężyła cztery do dwóch. Tym samym przypieczętowała sukces w całym spotkaniu i wygrała pięćdziesiąt pięć do trzydziestu pięciu. Dzięki temu objęła również samodzielne prowadzenie w pierwszoligowej tabeli.